Witajcie kochani na moim kanale Nieznana Ścieżka. Ja mam na imię Katarzyna i przychodzę z szybkim czytaniem, co dzisiaj potrzebujesz usłyszeć. Rycerz kielichów i as buław. No, kochani, otwórzcie się na piękną miłość, bo rycerz kielichów jest w natarciu, bardzo romantyczny, bardzo idealistyczny człowiek, który otoczy Was przepiękną miłością i poczujecie się jak królowa przy tej osobie. No i czeka Was ogromna, ogromna namiętność. Mamy tutaj asa buław na stole. Zobaczmy, czy to dobrze, czy to niedobrze. Mamy tutaj ósemkę monet, która wskazuje na to, że będzie to romans rozpoczynający się na gruncie zawodowym, czyli ta osoba towarzyszy Ci zawodowo. No i karta świata, czyli będzie to coś naprawdę silnego, karmicznego. Karta świata mówi o zamknięciach y, cyklu, więc ten romans to może być nie tylko romans, tylko szansa na zbudowanie czegoś pięknego, trwałego. Rozpocznie się zawodowo i może być tak, że będziecie razem ze sobą jeszcze podróżować. Karta świata to jest też karta y, przemieszczania się. Zobaczmy, czy jest jeszcze jakaś rada dla Was w związku z tą sytuacją. Piątka buław, czyli może być sytuacja, że Wy już jesteście w związku i nie będziecie wiedzieć, co zrobić, albo będziecie naprawdę mieć tutaj różnego rodzaju konflikty też wewnętrzne, które być może jest tu sytuacja taka, kochani, że ta osoba jest na przykład na pozycji zawodowej, która uniemożliwia Wam ten romans, tak? Szereg różnych rzeczy, szereg róż, różnych przeszkód tutaj mówi się, może się pojawić, natomiast no, miłość będzie bardzo silna.